Cześć, witam wszystkich, z tej strony Rafał, kanał Rafi Bricks. Moi drodzy, dzisiaj zestaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku, w zasadzie z początku tego roku, z filmu The LEGO Movie dwa. Jak widzicie, zestaw zawiera czterdzieści osiem elementów. Tytuł zestawu to akcesoria z filmu LEGO Przygoda dwa. Cena katalogowa, no to tutaj tak jak to widzicie, bo zestaw wkupiłem w LEGO Store w Warszawie, cena pięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tak jak mówiłem, czterdzieści osiem elementów, wśród których znajdziemy taką barykadę z samochodu wraz z błotnikiem i miotaczem klocków, dwie minifigurki, no ale ten zestaw kupiłem właśnie, żeby mieć minifigurki, czy te mikrofigurki kanalątek. Dobra, słuchajcie, nie przeciągamy. Otworzymy sobie ten zestaw. Troszeczkę tutaj nie lubię tych pudełek, bo ciężko jest je otwierać, żeby ich nie uszkodzić. No ale myślę, że uda mi się to. I blister będę miał zachowany, więc otworzę sobie to delikatnie dookoła. Blister mamy zachowany. Tutaj mamy, zobaczcie w tle, witajcie w Apokalipsburgu. Tutaj Wam dam link do recenzji tego zestawu, kto jeszcze nie widział. No i otwieramy. Zaraz zobaczymy, jak prezentuje się instrukcja. Instrukcja w formie, tak jak to widzicie, rozkładanej kartki. No i na dzień dzisiejszy brakuje mi już tylko dwóch dzieciaczków, albo chyba jednego, który był w zestawie z filmu I nie ma mocni dwa, więc na pewno będę na niego polował. Jeżeli chodzi o elementy, bardzo mały woreczek, minifigurki, słuchajcie, złożone. Z jednym wyrazem twarzy mamy tą mieszkankę Apokalipsburga, natomiast Emmeta z dwoma, ale wszystkim figurkom przyjrzymy się za chwilę, jak tylko uda mi się zbudować ten mini zestawik. I moi drodzy, konstrukcja na tyle prosta, że buduje się ją w zasadzie chwilę, w jedenastu krokach. Otrzymujemy tutaj kawałek samochodu z felgą i błotnikiem. Tutaj kawałek jakiejś rury, która osłaniała, zakładam, że Przednią szybę. Mamy również tutaj taką kuszę z wyrzutnią studów, ze stud shooterem. Oczywiście możemy strzelać. Tutaj mamy zapasowy klocek, zapasowy element do strzelania, jakby jeden się nam zgubił. Widzimy kawałek grilla, jedno światło, drugie. Zakładam, że tutaj druga strona tego samochodu jest zniszczona już przez czas, no bo jest to samochód, kawałek samochodu, który możemy znaleźć w Apokalipsburgu i możemy tutaj za tą barykadą umieścić mieszkankę Apokalipsburga, której przyjrzymy się za chwilę. Dwie minifigurki w zestawie, pierwsza z nich to Emmet w pomarańczowym stroju, niebieskie rękawy, odblaskowe pasy oraz identyfikator z napisem Emmet. Ta minifigurka, jak już każdy Emmet, występuje z dwoma malowaniami twarzy. Na jednym mamy uśmiechniętą postać, a na drugim przerażonego Emmeta. Druga z minifigurek to mieszkanka Apokalipsburga w brązowym stroju i bardzo fajnie tutaj zrobiony, nadrukowany pas z takich trybów, z jakichś maszyn. Na szyi również mamy koło zębate. Jeżeli chodzi o tył minifigurki, również nadrukowany jakąś zbroją wykonaną z metalowych płyt. Jak widzicie, minifigurka ma również nadruki na nóżkach. Jedna nóżka jasno-brązowa, druga ciemno. No i w ręku trzyma tą dzidę. I dwie postacie, dla których w zasadzie kupiłem ten mini zestaw, to kanalątka. Mamy tutaj dwie minifigurki, niemowlęta dziecięce, które również występują w zestawach Lego City. No i na dzień dzisiejszy, słuchajcie, brakuje mi tylko, tak jak mówiłem Wam wcześniej, jednego niemowlęta z zestawów. Postaram się go zdobyć, bo chciałbym mieć całą kolekcję tych minifigurek. Tak, moi drodzy, prezentuje się zestaw czterdzieści osiem elementów. Jeżeli dobrze pamiętam, zaraz to sobie, słuchajcie, sprawdzę. Tak, dokładnie czterdzieści osiem elementów. Dwie postacie dzieciaków legowych. Mamy figurkę mieszkankę Apokalipsburga i mamy również figurkę Emmeta, jak w większości zestawów z filmu The Lego Movie dwa. Cena katalogowa pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Myślę, że warto właśnie, żeby posiadać w kolekcji te dzieciaczki legowe. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Jeżeli film się podobał, zachęcam do zostawienia łapki. Do usłyszenia. Cześć.